Witam w kolejnym filmie i w tym filmie pokażę Tobie dwa top sposoby na szybką sprzedaż na Allegro i z bardzo dobrym narzutem, także zapraszam do oglądania. I pierwszy z tych właśnie sposobów będzie sprzedaż takich produktów, które są dostępne w Pepco, bardzo fajnie się sprzedają, czy też Action załóżmy, takich na popularniejszych dyskontach. I tutaj mamy załóżmy ten kubek termiczny Grinch, widziałem go w Pepco za trzydzieści pięć złotych bodajże i on bardzo fajnie w święta się sprzedawał, teraz oczywiście trochę mniej, mamy styczeń za dziewięćdziesiąt złotych, a trzydzieści pięć jest w zakupie. Także w momencie, kiedy użytkownik, jakiś klient kupujący kupił u Ciebie produkt za dziewięćdziesiąt złotych, nie musisz dawać za pobraniem na początek, masz te pieniądze od razu u siebie na koncie i możesz za tą właśnie kwotę kupić właśnie ten kubek termiczny za trzydzieści złotych i za osiemdziesiąt dziewięć sprzedaż. Naprawdę bardzo fajnych ilościach ten kubek szedł. To jest tylko jeden z tysięcy produktów, które możesz znaleźć właśnie w takich dyskontach jak Action czy Pepco, także wystarczy tylko się rozejrzeć i można naprawdę bardzo fajnie zarobić. Drugim sposobem będzie taki reselling z zakupami na Allegro, czyli mamy sobie jakiś dany produkt, na przykład zabawki. Mamy tutaj coś takiego jak bez marki, o tym wcześniej mówiłem w filmie. I tutaj mamy różne właśnie warianty tych kas rzekomo, ale tak naprawdę to wszystko jest to samo, tak samo wygląda, ma wszystko takie same funkcje, wiem, bo sam też to sprzedaję. I mamy tutaj w zakupie na przykład dwadzieścia pięć złotych, ale da się znaleźć taniej. I tutaj mamy sprzedaż po pięćdziesiąt złotych, ale oczywiście jesteśmy poza okresem świątecznym, to pięćdziesiąt osób niby rzekomo tylko kupiło tą ofertę, ale w okresie świątecznym po ponad tysiąc spokojnie można było tego sprzedawać i też można właśnie dzięki temu kupywać na Allegro i sprzedawać sobie u siebie drożej właśnie w ten fajny sposób. Jest mnóstwo takich produktów, naprawdę łatwo jest to znaleźć, wystarczy coś wpisać i później nawet wejdziemy sobie w daną ofertę, wychodzą nam podobne oferty i tak to właśnie z grubsza wygląda.